Rekolekcje organizuje blog Wyruszyć w Dal. Więcej na stronie w w w kropka wyruszyć w dal blogspot kropka com. Dobrem zwyciężaj. Podejmij wielkopostne wyzwanie. Na rekolekcje zapraszają Mira Jankowska i ksiądz Karol Aleksandrowicz.
Jak to jest, że my czasem zaczynamy pomagać całemu światu, zaczynając od tych najdalszych nam osób, a zapominamy o bliskich?
<laughs> To jest dobre pytanie. Dlatego, że myślę, że przyczyn może być kilka, ale między innymi dlatego, że jak pomagamy dalej, to to jest świeże doświadczenie. Czyli mamy więcej adrenalinki się w nas wytwarza, takiego czy hormonów szczęścia, bo adrenalina to jeszcze coś innego, ale takiego poczucia o spełnienia, krótko mówiąc, tak? Jestem przydatny, ktoś mnie doceni, dowartościuje. Każdy potrzebuje docenienia. To jest jedna z podstawowych potrzeb człowieka. I ym, zostanę zauważona, ym, też siebie rozpoznaję w nowej przestrzeni. Bo w tej przestrzeni takiej domowej, która jest od zawsze w moim życiu, ja nic nowego, przypuszczam, nie odkryję. A tu się okazuje, że jest jakiś świat, gdzie ja jeszcze mogę go ym, podbić, tak? Ktoś może mnie tam zauważyć, coś z tego może fajnego się wykluć. A nie pomagamy mniej, czy mniej pomagamy w tych przestrzeniach krewnych czy domowych, mówię o krewnych albo o tych najbliższych, z najbliższej rodziny, no bo to jest traktowane często jako coś oczywistego, tak? Że powinnam pomóc, powinienem pomóc, że mm, nie spotka się to może z zauważeniem, z wdzięcznością.
A może to jest taka ucieczka przed problemami? Na przykład takie sytuacje mam na myśli, w których coś jest przeszkodą w konkretnej relacji między mną a kimś bliskim i ja przy tym uciekam, pomagając komuś innemu.
Też może być. Ma pan jakiś, ma pan jakiś taki przykład bardziej yy, konkretny?
I wtedy czuję się usprawiedliwiony. No na przykład yy, mamy rodzinę, gdzie powiedzmy mąż pije i żona już nie ma siły mu pomóc, to woli się na niego zamknąć, a pomagać na przykład bezdomnemu jakiemuś.
Mhm.
Taki przykład mi przyszedł do głowy.
No w tym przypadku to żona powinna zacząć od siebie i iść na pewno do poradni Al-Anon, tak? Czyli tutaj ona sama mu nie pomoże.
Dobrą, jakby dobrym, bo to jest choroba, która jest chorobą z obszaru chorób psychicznych i tak naprawdę jej źródłem jest niskie poczucie własnej wartości, niska samoocena i przy tego typu to jest perfidna choroba, alkoholizm. W związku z tym taka osoba zamiast właśnie pomagać w taki sposób, że sprząta po osobie, która na tę chorobę jest chora i próbuje łatać dziury, które ona mm, robi w życiu, yy, musi zająć się sobą, bo ona jest też współuzależniona. Przepraszam, wchodzę na taki wątek, ale wiele w naszym kraju jest bardzo wiele osób, które doświadczają tego typu mm, sytuacji, są w takich sytuacjach może i źle się pomaga. Ja sama do niedawna jeszcze źle pomagałam i dziwiłam się, że moja przyjaciółka, y, psycholog mówi, słuchaj, ale my źle robimy, to, to, to nie tak się pomaga osobie, która ma problem alkoholowy. I myśmy nie mogli tego zrozumieć, grupa przyjaciół wobec naszego przyjaciela alkoholika. Y, dopiero po, po czasie, po audycjach zresztą, które też robiłam ze specjalistami, okazało się, że <laughs> właśnie tutaj trzeba jakby przestać, ym, ym, jakby to powiedzieć, obniżać dno alkoholikowi, tylko je podwyższyć, czyli na przykład ujawnić problem, przestać ukrywać to. I taka kobieta, taka żona na przykład, yy, powinna najpierw, ponieważ ona dostrzegła ten problem, iść, zająć się sobą, czyli iść do specjalistów, do grupy wsparcia odpowiedniej, czyli na przykład Al-Anon. To jest pochodna, jakby kolejny krąg tego środowiska anonimowych alkoholików i tam są y, bardzo ścisłe zasady, w jaki sposób się pomaga i jak buduje się własne poczucie wartości, bo taka osoba cierpi na współuzależnienie. To nie znaczy, że ona też pije alkohol. Nie. Ona może mieć wstręt do alkoholu, ale mechanizm, w jakim tkwi, czyli takiego chronienia alkoholika, postawienia tego alkoholika w centrum swojego życia i podporządkowania całego własnego życia tej osobie, jest jednym z symptomów tej jej choroby. To samo dzieci. Słyszał pan o dorosłych dzieciach z rodzin alkoholowych, D D A albo D D D. Dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, dorośli ludzie, którzy mają w sobie na przykład y, pewne, pewien typ y, zachowań, pewną postawę, która jest wyniesiona właśnie z domu. Z domu, który był chory, tak? Bo była choroba tam. I, i to ci ludzie dorośli, jeśli tego nie przepracują, zwykle będą w swoim życiu dorosłym mieć problemy. I nie będą wiedzieli, dlaczego im się powtarzają te same scenariusze, albo z bliskimi osobami, albo zawodowe.
To wymaga po prostu zajęcia się fachowego takim problemem, nie? W związku z tym to, to pytanie pana mm, o to, dlaczego nie pomagamy, bo też może próbowaliśmy pomagać i to nie, nie skutkowało. Ciągle był, był powrót do tego samego. No właśnie dlatego, że źle, źle się pomaga na przykład. Że nie wiemy, że przy przemocy, przemoc, powszechne zjawisko, przemoc psychiczna, słowna, ty taki owaki, ty się do niczego nie nadajesz, takie, takie gnębienie, tak? To jest przemoc. Przemoc seksualna, przemoc ekonomiczna. O tym się w ogóle nie mówi. Mówi się tylko o przemocy, tak o biciu, no ale to, to, to jest skrajność, tak? A przemocy właściwie większość z nas stosuje przemoc, właśnie psychiczną chociażby i słowną. I, ym, i, i nie pomagamy w tych najbliższych kręgach często, bo robiąc coś w ten sam sposób nie widzimy rezultatu dobrego. W związku z tym przestaję to robić, no bo to nie działa, tak? Co będę się wysiedzieć i pomagać i dostanę znowu w łeb.
No właśnie, możemy usłyszeć na przykład, że a co ci się stało, że nagle mi pomagasz? Albo ty zawsze taki jesteś, nigdy taki nie byłeś. Ja na przykład na przykład teraz rozmawiam z panią, jakieś ofiaruję dobro pani i, i dostanę jakąś miłą opinię i jakby pani mnie nie zna, co ja robię później na przykład i takie, taka anonimowość trochę.
Co chcesz za to? Mhm. A, czyli wygodniej jest dla kogoś, tak? Czy yy, niż dla najbliższych. To chce pan powiedzieć, tak?
Że pomagamy komuś, kto zna całe moje życie, to jest mi trudniej, jakby wstydzę się takich swoich różnych zachowań.
Aha, ma pan rację. Tak, jest coś takiego. Na, na przykład wstydzimy się wrażliwości, którą mamy. Bo wie pan dlaczego chyba? Dlatego, że mm, jak się jest w takich bliskich relacjach, to jesteśmy obnażeni, tak? W sensie, nie mówię tu o tych intymnych, <clears throat> mówię o rodzinnych, z krewnymi, z rodzeństwem, z rodzicami, z dziadkami. I, a oni często potrafią trafić w taki punkt, który doskonale wiedzą, że jest w nas słaby i zaboli. I jeśli y, mają ze sobą problemy, po prostu, bo każdy ma jakieś tam rzeczy nieprzepracowane, swoje poranienia i nie mają tego zaleczonego, uporządkowanego, no to będą przenosić to często na nas. A zwłaszcza w sytuacji, kiedy im coś nie gra, jakby coś się zmienia. Bo rodzina to jest system, tak? I, i są poukładane klocki. Wyjmę jeden klocek, cały system się zmienia. Albo się wali czasami nawet, tak? I teraz jeżeli ja zachowam się inaczej niż do tej pory, no to na pewno wprowadzę pewną zmianę. I teraz jest pytanie, jak ta moja rodzina zareaguje na to? Czyli czego ja, ja przewiduję, że się cze, cze, coś stanie. I ponieważ przewiduję często, że stanie się niefajnie, no to z tego rezygnuję. I nie robię tego dobra, które mogłabym czy mógłbym zrobić. Bo się boję,
A może jest takie coś, że jak pomożemy komuś bliskiemu, to jest taka obawa, że potem ten ktoś będzie nas, od nas oczekiwał więcej tego dobra. I to już jakby nie może być tak, że komuś nieznajomemu raz damy dobra, a potem już nie musimy, bo i tak on nas nie zna, a tutaj już...
że to jest zobowiązujące. Wie pan co, no to wszystko zależy, bo to jest tak, że Jak dajesz, no to dajesz dlatego, że chcesz dawać, tak? Bo to nie znaczy, że musisz dawać, tylko że chcesz dawać.
Ale mogę dzisiaj chcieć, a jutro już nie. Jutro...
No to, to, to jest, to jest pana prawo. I, yy, I poza tym też patrzę się na efekty. Jeżeli ktoś uzależnia się od tego, co ja robię dla niego i na przykład, nie wiem, pożyczy ode mnie pieniądze. Okej, pożyczę, tak? Odda, bo czasami nie odda. I to jest dopiero problem. Ale odda. To potem znowu chcę pożyczyć. Ja mówię, słuchaj, ale ja też nie mam na przykład, albo nie, nie mogę, mam na coś innego przeznaczone, nie? Albo musiałabym, nie wiem, zlikwidować coś tam. Z tym problemu nie mam, bo <laughs> akurat nie mam żadnych lokat, ale, ale yy, gdzieś ludzie się potrafią yy, owinąć wokół twojej pomocy, czy wokół ciebie jak bluszcz wokół kolumny. I na takie coś nie mam zgody. Ja się nie zgadzam na to, żeby ktoś jakby korzystał w sposób yy, yy, no taki, jak chce, yy, właściwie wykorzystywał mnie. O, może raczej tak.